Szanowni Państwo, Meditrans kończy w tym roku trzydzieści lat. Od trzech dekad jesteśmy z Wami, pracując na miano kompleksowego dostawcy produktów i usług dla gabinetów stomatologicznych i pracowni protetycznych. Z okazji jubileuszu pragniemy podziękować wszystkim naszym partnerom za wiele lat udanej współpracy i razem świętować ten szczególny czas. Zapraszamy wszystkich klientów do korzystania z wielu jubileuszowych promocji, ofert specjalnych i rabatów, które przygotowaliśmy na tą okazję. Wierzymy, że kolejne trzydzieści lat będzie dla nas wszystkich równie pomyślne i bogate w sukcesy zawodowe. Jesteśmy i będziemy sto procent Dental, sto procent dla Ciebie.